Jesteśmy po meczu Futsal Team Busko-Zdrój, Futsal Nowiny, z nami trener Wiesław Francuz. Wiesław, no moje gratulacje. Można powiedzieć, że ten mecz to było z nieba do piekła. Bardzo dobra pierwsza połowa, można powiedzieć wyrównana. Później strzelacie bardzo dużo bramek, obijacie słupki, poprzeczki, wygrywacie 5-1. No i pod koniec meczu okazuje się, że nagle 5-4.
Dobry wieczór Państwu. Tak, powiem szczerze, że pierwsza połowa w naszym wykonaniu bardzo dobra. W drugiej połowie też, tak jak wspomniałeś, strzelamy na 5-1, później poprzeczki, słupki. Jakby my trafili na 6-7, ten mecz inaczej potoczyłby się. Zagrali w przewadze Nowiny, bardzo fajnie im ta przewaga wychodziła. No, przy jednej akcji Albert nie domknął tury, poszedł po bramce i robi się 5-4. No smród, no, przy jeszcze dłuższym czasie gry, no ciężko by było dzisiaj.
Można powiedzieć, że to był jeden z takich trudniejszych sprawdzianów, ponieważ no jest to naprawdę doświadczona drużyna z dorobkiem w pierwszej lidze, obecny spadkowicz, więc mieliście tutaj naprawdę bardzo trudne wyzwanie.
Przede wszystkim też gratuluję drużynie Nowin, bardzo twardy futbol grali, futsal. No my troszeczkę za miękko i takie te piłki takie przepychane były, że wszystko było na korzyść Nowin. No my się cały czas uczymy, my właśnie jesteśmy w drugiej lidze, żeby zrobić jak najlepsze wrażenie.
No na pewno robicie bardzo dobre wrażenie. Ja dziękuję wam za dzisiaj, no i moje gratulacje.
Dziękuję i chciałem jeszcze raz pogratulować kibicom, że tak nas wspaniale dzisiaj dopingowali. Dziękuję ślicznie.
Z nami Albert Lasia, strzelec dwóch bramek. Albert, moje gratulacje. No pokazaliście dzisiaj super widowisko, no i wielkie serducho do walki.
Dziękuję bardzo. No, przygotowaliśmy się do tego meczu bardzo długo, bo mieliśmy troszkę przerwy tutaj między meczami. Teraz zaczynamy już ten rytm tych meczów. Także no jeszcze dużo rzeczy, tak jak pokazał mecz, do samego końca musimy poprawić, żeby wszystko grało. No a moje dwie bramki.
Mówię, że śmiałem się z Rafała, że miał ujęcie życia twoją cieszynką. Naprawdę zawsze fajną tutaj emocję dajesz kibicom. No ale jak to było grać w ogóle przeciwko takiemu doświadczonemu rywalowi? Wiemy, że Nowiny to jest drużyna, która spadła z pierwszej ligi, mają bogate doświadczenie w tej lidze. No i tak naprawdę pierwsza połowa postawili wam bardzo trudne warunki. Druga połowa, no ja myślałem, że ten mecz skończy się wyżej. Obijaliście bramkę, obijaliście słupki. No ale tutaj tak naprawdę 40, 20 sekund nawet do końca udało im się dobić do 5-4.
Tak, jeżeli chodzi o cieszynkę, no to lubię się bawić z kibicami, cieszyć się moimi bramkami. Także daje mi to jakąś dodatkową motywację. Jeżeli tu chodzi tak o mecz, no troszkę wypuściliśmy ten mecz tutaj tak jakby ze swoich rąk, mogliśmy dobić przeciwnika, jednak no, przewaga pokazała, że jeszcze mamy duże braki w tym elemencie, ale będziemy nad tym pracować i myślę, że następne mecze nie będziemy dawać tak łatwo bramek strzelać. Jeżeli chodzi o przeciwników, na pewno z nikim tutaj łatwo nie będzie, bo została liga, tak jak wiemy, już sześciodrużynowa. Także tu będzie o każdy punkt, tak jak pokazał to wyjazd do Rzeszowa, tak jak pokazał ten mecz do samego końca, o każdy punkt będzie trzeba walczyć od początku do ostatniej, tak jakby można powiedzieć, syreny.
W takim razie nie mam więcej pytań, gratuluję jeszcze raz, uciekaj tutaj bawić się do zawodników.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.
Dzięki.